Siemanko wszystkim, z tej strony Bros, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj pokażę wam, jak odebrać tą super ikonę na po prostu, no. Najpierw ja już mam ją odebraną na tym koncie, więc muszę zalogować się na moje drugie konto. Logujemy się oczywiście. Jak widzieliście, pokazało mi się, yy, no wiecie, ten link o Brawl Stars, ja to oczywiście pominąłem. No i zaczynamy. <clears throat> Ja zajmę na koncie Killer. Teraz tak. Ja teraz wam to przewinę. A w tym czasie wejdę na YouTube'a i wam pokażę, jak to zrobić. Dzień dobry wszystkim, już jestem na YouTubie. Było przewinięcie i teraz tak. Klikamy w sobie w Brawl Stars. Klikamy w, naj, w, no, w ten odcinek z aktualizacji.
Why don't we bring back boxes?
Klikamy sobie więcej.
Everyone seems to want them. Because look at what Penny did.
W opisie więcej. Odbierz darmowe zdjęcie profilowe. Tu nam pisze. Klikamy w ten pierwszy link. Przenosi nam się do Chroma. Odbierz nagrodę w Brawl Stars. Klikamy odbierz nagrodę. Przenosi nas od razu do Brawl Stars. Klikamy odbierz. Pojawia nam się tu taki wykrzyknik. Klikamy odebrane. Ikona gracza. Dostajemy taką przekozacką ikonę, którą mogłeś dostać tylko za Stary Granny w Brawl Stars. Wszyscy pomyślą, że jesteś jakimś prosem, a ciebie to nic nie kosztuje. Widzicie, jak po prostu to jest op, że dodają takie... Ostatnio dodali y, ikonę jajka. To mogliście zauważyć. A teraz logujemy się oczywiście na moje konto. Takie główne konto, na którym mam najwięcej pucharków, czyli dwadzieścia tysięcy. Ostatnio wleciał odcinek. Dobra, i może... Albo i nie. Zapraszam do klubu.
Sigmy P, P, L, S, S, O, yy, przepraszam, przepraszam, pomyłka, pomyłka. S, I, G, G, M, Y, P, L, S, O, S, A. I D klubu macie tu u dołu. Wymagane puchary to jest dziesięć tysięcy. W ogóle wleciał odcinek, jak tworzyłem ten klub. Pamiętajcie, żeby wpaść na kanał mojego kuzyna, którym ostatnio nagrywałem odcinek i jak go nie widzieliście, to wpadajcie na odcinek. Pomogłem mojemu kuzynowi wbić y, szesnaście tysięcy. Y, no i no i tyle. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak wytrwałeś do końca, to powiedz. Nuri.